Dziesięć lekcji, które zaczynamy rozumieć za późno. jeden. Czas jest cenniejszy niż pieniądze. Możesz zarabiać więcej, ale nie odzyskasz straconego czasu. dwa. Zdrowie to fundament. Bez zdrowia sukcesy i bogactwo nie mają znaczenia. trzy. Nie każdy musi cię lubić. Zadowolenie wszystkich to iluzja, która prowadzi do utraty siebie. cztery. Ryzyko jest częścią życia. Często żałujemy bardziej tego, czego nie zrobiliśmy. pięć. Relacje są kluczowe. Ludzie, których kochasz, to największe wsparcie. sześć. Perfekcjonizm hamuje rozwój. Działanie jest ważniejsze niż doskonałość. siedem. Porażki to lekcje. Każdy błąd to krok bliżej sukcesu. osiem. Dbaj o siebie. Nikt inny nie zrobi tego za ciebie. dziewięć. Doceniaj chwile. Małe momenty to prawdziwa esencja życia. dziesięć. Szanuj siebie. Jeśli ty tego nie zrobisz, nikt inny tego nie zrobi.